Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w horoskopie na lipiec. Wszystkie raki. Jednocześnie składam wszystkim rakom życzenia urodzinowe dla raków. Co dla raków przyniesie lipiec? Mamy kartę mostu. Bardzo fajna karta, karta ryb. Eee, jeść. To tutaj, drogie raki, no, powiem ogólnie, że wkraczacie w coś nowego. Wkraczacie w coś nowego, co każdej osobie przyniesie obfitość w dziedzinie, obfitość i zadowolenie, tak, w dziedzinie, która akurat u, ratu, u raków szwankuje. E, może być strona finansowa, może być strona uczuciowa, może być strona zdrowotna. E, no, którakolwiek dziedzina by to nie była, lipiec będzie takim czasem, o czym mówi również karta mostu, nie tylko ryby i, i karta jeźdźca, że nastąpi połączenie, nastąpi bezpieczne przejście na drugą stronę tego mostu, tak? Po drugiej stronie e, zawsze wydaje nam się, że jest lepiej, prawda? Ale myślę, że w tym przypadku e, słowo wydaje się nie jest słowem adekwatnym do sytuacji, po prostu tak będzie. Przestanie się wydawać, że będzie lepiej, tylko po prostu będzie lepiej. Po drugiej stronie mostu tym razem będzie tak, jak sobie raki zażyczą, wymarzą. Obojętnie od, tak jak wspomniałam, od dziedziny, której te życzenia dotyczą. A co na to karty Tarota? Co zatem będzie lipcowym wyzwaniem dla raków? Dziewiątka buław. Co będzie pomagać? Dziesiątka buław. Baza, czwórka denarów. Dokąd zmierzacie? Koło fortuny. No właśnie. Do przeszłości piątka mieczy. Przed Wami w połowie miesiąca trójka buław. Także już jest bardzo mocny sygnał. Bardzo mocny sygnał właśnie potwierdzający to, co powiedziałam na początku na podstawie karty mostu. Dziewiątka, dziesiątka buław. Mamy progres, tak? Dziewiątka to jeszcze kluczenie, to jeszcze rozpoznawanie drogi, ale przedsięwzięcie, które zmierza ku końcowi, tak? Czyli e, Chcemy zmienić pracę, szukamy w dziewiątce buław, kluczymy tu C V, tam C V, tak? Dziesiątka buław mówi, kończysz ten proces, który jest dla Ciebie uciążliwy. Jeśli chodzi o relacje, związki, prawda? Znowu, ktoś może być w takiej sytuacji, że nie wie, co robić, no bo chce skończyć na przykład relacje i kluczy, gdzie będę mieszkać, zadaję sobie milion pytań najróżniejszych, gdzie będę mieszkać, czy sobie poradzę, jak sobie dam radę finansowo i et cetera, et cetera, tak? A dziesiątka jako karta, myślę w tym, w tym wydaniu wspomagająca, mówi, uda się, zrealizujesz to, do czego dążysz. Dziewiątka buław właśnie na innych wizerunkach kart przed, przedstawia taki labirynt. W centrum labiryntu jest cel, znajduje się wasz cel, więc żeby ten cel osiągnąć, oczywiście trzeba, trzeba było ponieść jakiś wysiłek, tak, w piątce mieczy i przegonić swoje własne demony, problemy, po to, aby zrealizować to, co się Wam słusznie należy, po to, żeby zabezpieczyć to, co dla Was najcenniejsze. I znowu nie mówię tylko o jednej dziedzinie życia. Dla jednego najcenniejsze będzie zdrowie, dla drugiego najcenniejszy będzie partner, dla trzeciej osoby będzie praca, dla czwartej jakieś tam inne dobra, prawda? Czyli wszystko to, co aktualnie chcemy posiadać, mieć, zabezpieczyć, to jest Wasza baza, podstawa, to się uda. Gdzieś, yy, koło fortuny, to do czego zmierzacie, prawda? Żeby <clears throat> przejść na drugą stronę mostem, no trzeba się wykazać chęcią dokonania zmiany. I taką właśnie zmianę będzie oferowało koło fortuny. To w Waszych rękach teraz będzie leżał Wasz los, moi drodzy, w którą stronę tym kołem fortuny zakręcicie, prawda? Trójka buław, co Was czeka w połowie miesiąca. Ja myślę, że właśnie ta dziewiątka, dziesiątka, ona się będzie realizować do połowy lipca, a od połowy do końca lipca ten cel będzie już bardzo widoczny, bardzo namacalny i taki już nie tylko zwizualizowany, ale taki, którego można dotknąć, można poczuć. Wreszcie jest, ruszam do przodu. Zostawiam tę piątkę mieczy, karta chaosu, karta e, kłótni, karta problemów zdrowotnych też. I to zostawiam za sobą. A w trójce buław trzymam już coś nowego w garści i tylko wystarczy krok właśnie w tym kole fortuny. Dobrze, jak sobie poradzicie z tym wszystkim? Ósemka denarów, wasze otoczenie, karta mocy, Czego chcecie, czego się boicie? Ósemka buław. I w tym wszystkim rada dla Was. Karta umiarkowania. Powiedziałabym tak, że sprawy bardzo mocno przyspieszą, um, bo w tej ósemce buław widać takie Wasze nastawienie na ten progres, na ten postęp i tu rysuje się to właśnie, to, to przyspieszenie. Z drugiej strony to przyspieszenie może napawać Was lękiem i nasuwać pytanie, okej, dobra, no i co potem, tak? Nagle coś się rusza, zmienia, koło fortuny zaczyna funkcjonować, prawda? Pojawiają się okazje, które należy chwycić, które należy wykorzystać. O, jednocześnie człowiek by nie był człowiekiem, gdyby nie pytał siebie, no dobra, ale co potem? Każda zmiana połączona jest ze stresem, z lękiem potwornym. Ja myślę, że powinniście, moi drodzy, drogie raki, czuć się bezpiecznie. Jesteście wy jako osoby w ósemce denarów, czyli kontynuować pracę, która została, co musicie robić? Kontynuować pracę, która zaczęta była, czyli nie rezygnujemy, tylko dalej, sukcesywnie, krok po kroku yy, idziemy do przodu. I taka jest karta umiarkowania jako rada. Weź to na spokojnie. E, nie spiesz się bardzo, ale jednocześnie wiedz, że w sprawie, w sprawach waszych toczy się jakieś tam postępowanie. Karta ta namawia do zachowania cierpliwości i również uporu. Jeśli chodzi o pomoc, no bo człowiek sam sobie często nie daje rady, tylko potrzebne jest wsparcie i u Was takie wsparcie jest w karcie mocy. Ta pomoc przyjdzie z otoczenia, obojętnie czym to otoczenie dla Was jest. Czy ludźmi z pracy, czy rodziną, czy środowiskiem, no nie wiem, jakieś środowisko, Wasze otoczenie. Każdy ma jakieś inne, prawda? To tutaj jest karta mocy. Również karta zmiany. Dla niektórych raków może być zmiana środowiska, zmiana otoczenia. W innym wydaniu karta podpowiada, że osoby, które są wkoło Was, jakby podążając za tymi Waszymi chęciami, będą wspierać, będą pokonywać, pomagać w pokonywaniu trudności, powoli, krok po kroku. Ta, ta, ta bestia przedstawiona tutaj na tej karcie No to wprost, no mogą być to źli ludzie, prawda? Ale e, czasami ta bestia może utożsamiać wasze lęki, to, z czym musicie się borykać, tak? E, I wtedy pojawia się osoba, która ma w ręku świeczkę i mówi: nie bój się, podążaj za mną, ja ci wskażę drogę, pomogę. Też bardzo, bardzo fajna i mocna karta. W sumie w czytaniu macie Koło Fortuny i kartę mocy. Dwie bardzo silne karty zmiany. Zatem, reasumując, lipiec będzie, tak jak pokazywała pierwsza karta, którą wyjęłam, karta mostu, będzie miesiącem radykalnych posunięć, radykalnych zmian w waszym życiu, realizacji planów, do których od dawna dążyłyście i dążyliście. I czego mogę wam życzyć, drogie raki? No właśnie tego, żeby ze spokojem przyjąć te zmiany, dążyć do realizacji tego, co było zaplanowane, a znajdą się osoby, sytuacje, bo karta mocy nie tylko musi mówić o osobach, ale również o sytuacjach, które w jakiś cudowny sposób pomogą wam sięgnąć po kogoś nowego, po coś nowego, po nowy etap, może nawet chyba się ośmielę powiedzieć, nowy etap <clears throat> w waszym życiu. Dbajcie o siebie, troszczcie się o siebie, bo jeśli sami tego nie zrobicie, no to <sighs> to ciężko jest z tą z pomocą, ale akurat no, w waszym przypadku to tutaj się pojawiają jakieś siły, które będą bardzo pomocne. Także proszę nie rezygnować, <clears throat> cierpliwie w karcie umiarkowania, cierpliwie i konsekwentnie dążyć do, do spełnienia swoich planów, zamierzeń, do tego przejścia symbolicznego na drugi brzeg wąwozu, kanionu, rzeki, życia, partnerstwa, pracy. Serdecznie tego życzę Wam, drogie raki. Pozdrawiam i zapraszam w sierpniu.